Pierwowzory czołgu T czternaście Armata, obiekt dziewięćset czterdzieści, czyli Czarny Orzeł. Tak, będą dwa materiały, ponieważ i mamy T dziewięćdziesiąt pięć i obiekt dziewięćset czterdzieści, czyli takie konstrukcje, w przypadku których te opracowane rozwiązania zostały najprawdopodobniej wykorzystane przy budowie czołgu T czternaście. I dzisiejszy projekt, czyli obiekt czterdzieści, to właśnie mm, projekt czołg, który powstał już według tych nowych założeń, które są znane na całym świecie od wielu lat, czyli bezzałogowa wieża, załoga ukryta w kadłubie i opancerzona w maksymalny sposób, do tego stosunkowo niska masa, no niska masa, pięćdziesiąt ton to niska masa jak na czołg, mocny silnik i bardzo rozbudowane systemy, można powiedzieć, obserwacyjne, system kierowania ogniem. I tutaj zacznijmy, zacznijmy od tego, że oczywiście obiekt nigdy nie trafił do produkcji. Ten program anulowano przed dwa tysiące dziesiątym rokiem, gdy rozpoczęto takie już na serio pracę nad T czternaście. Tylko że wykorzystano pewne pomysły i właśnie dzisiaj o tych pomysłach, ponieważ gdy mówimy o tym Czarnym Orle, to jest to projekt, który powstał na przedłużonym kadłubie czołgu T osiemdziesiąt. Zamiast sześciu par kół dano siedem par kół, wzmocniono opancerzenie kadłuba i zastosowano zupełnie nową wieżę bezzałogową. Do tego nowy silnik. No, projekt nowego, <clears throat> przepraszam, projekt nowego silnika, czyli tego G T D tysiąc czterysta, czyli silnika turbinowego, czyli turbina, takie coś jak jest stosowane w T osiemdziesiątkach, ale również na przykład w amerykańskich Abramsach. I tutaj te trzy warunki miały być właśnie zawarte w tym projekcie. I tak, przedłużony kadłub, załoga trafia wyłącznie do kadłubu. Przednie opancerzenie miało być zdecydowanie mocniejsze niż w przypadku no, zwykłych T osiemdziesiąt. To już miało w ogóle być coś o wiele, wiele, wiele wyższy poziom niż do tej pory projektowali ci na wschodzie. Masa pięćdziesiąt ton. Myślę, że nie do zrealizowania te pięćdziesiąt ton na pewno zostałoby przekroczone, jeśli priorytetem byłoby to opancerzenie kadłuba. I tu, jeśli chodzi o bezzałogową wieżę, no ten zysk z jej masy, pamiętajcie, zastosowanie bezzałogowej wieży w B W P, w czołgu, ogranicza jego masę. Dlatego te kilka ton, które nie trzeba przeznaczyć na opancerzenie wieży, można przeznaczyć na opancerzenie kadłuba. No, dlatego nasz borsuczek jest tak dobrze opancerzony jak na pływającego B W P. Tu zaoszczędzono i można to było wrzucić w kadłub. I ten kadłub miał być dłuższy, miał być lepiej opancerzony, miał mieścić trzech operatorów. Nie wiemy, w jakiej konfiguracji oni by się tam znajdowali.
jakby byli ustawieni, ale oni mieli właśnie być w kadłubie zabezpieczeni o wiele bardziej, mocniej niż w załogowych wieżach. Sama wieża miała być zupełnie nowa i miano w niej zastosować automat ładowania nie taki jak do tej pory karuzela, tylko inny. Do tego zupełnie odizolowanie tego automatu ładującego oraz magazynu, który zasila ten automat od załogi, czyli zwiększona przeżywalność. Dodatkowo ten magazyn znajdujący się w tej dosyć dużej wieży miał być, miał być wyposażony w ścianki, które podobnie jak na przykład w Abramsie, tam są klapy wydmuchowe u góry, to tam miały być ściany, które też miałyby być tymi osłabionymi miejscami i w razie porażenia to wszystko miało, ta cała energia miała być uwolniona właśnie przez te klapy wydmuchowe, może tak to nazwijmy jak w Abramsie, no żeby nie doszło na przykład do rozerwania, czy też do skoncentrowania się tej energii w dół w stronę kadłubu. Czyli po trafieniu wieży nie ma, ale kadłub przetrwał i załoga, która jest w nim, przetrwała. Czyli podejście zupełnie inne niż widzimy w tych wschodnich konstrukcjach od tych czter-, kilkudziesięciu lat, nie czterdziestu. Chociaż pamiętajcie, te wszystkie latające wieże, te automaty, te magazyny, to wszystko jest w tych czołgach, te siedemdziesiątkach dwójkach, w tych innych czołgach umieszczone nisko. Tak jak nisko się dało, tak konstruktorzy to zrobili. Tutaj niewinny jest ten automat ładujący, ta karuzela. Nie. Tutaj winne jest to, że ten zapas A M O jest, był, niekiedy nadal jest przewożony również w wieży i dosłownie wszędzie. No i łatwo było doprowadzić do tego, że to wszystko... A w kadłubie, no cóż, jeśli spenetrujemy kadłub w Leopardzie, w Challengerze i trafimy tam, gdzie nie trzeba, no to mamy efekt taki sam. Więc nie myślcie, że ten automat ładujący został tak zaprojektowany, tak zrobiony, że nikt nie myślał o załodze. Tu przeżywalność też była ważna. No ale zapas A M O był ważniejszy. I tutaj miano zastosować zupełnie nowy automat. Automat nowej generacji, żeby już można stosować A M O z dłuższymi penetratorami i dodatkowo oczywiście pełna izolacja od kadłuba. To jest ten druga rzecz, poza tym, że załoga trafia do kadłuba, gdzie jest umieszczona w takiej kapsule, tak to nazwijmy, i jest ona bardzo, bardzo dobrze opancerzona. I ten automat ładujący miał zasilać armatę stu dwudziestopieńciomilimetrową. To był taki pewny projekt, jakaś najnowsza wersja dwa A czterdzieści sześć, ale podobnie jak T czternaście, czy też inne te projektowane wówczas czołgi, myślano o armacie stu pięćdziesięciodwumilimetrowej.
Tak. Tutaj projekt zakładał, że ten automat, ta wieża będą przystosowane do stu pięćdziesięciodwumilimetrowej armaty. I gdy prezentowano armatę, T czternaście armatę, to również mówiono dużo, że docelowo ma być to nie sto dwudziestka piątka, tylko sto pięćdziesiątka dwójka. Czyli coś, co mogłoby wszystkie wrogie czołgi po prostu rozsmarowywać. Tak to może nazwijmy. Trzecia z tych zmian to oczywiście napęd. To miało ważyć, tak jak powiedziałem, pięćdziesiąt ton. Myślę, że przekroczyłoby te pięćdziesiąt ton, gdyby był priorytet na załogę, na jej opancerzenie i gdyby ten automat ładujący naprawdę, no ale tutaj by oszczędzono na masie y, troszkę słabszym opancerzeniem wieży. Zresztą tutaj o tym projekcie, o tej konstrukcji jest cała masa materiałów i są materiały, które w dokładniejszy sposób, taki można powiedzieć techniczny, omawiają tą konstrukcję. Ja tutaj mówię o założeniach, ponieważ ciężko mówić o technikaliach, kiedy to nie zostało zrealizowane, nie zostało pociągnięte dalej, chociaż prototypy powstały. No takie dosyć bardzo prototypowe, takie bardziej makietowe. <clears throat> Silnik i napęd. Oczywiście turbina G T D tysiąc czterysta, chociaż niektórzy uważają, że tysiąc czterysta, tysiąc czterysta koni, inni uważają, że G T D wręcz tysiąc pięćset, czyli już tysiąc pięćset konny silnik, czyli rozwiązanie tego gnębiącego ich problemu od lat. Jak opracować silnik, który będzie trwały, a będzie miał odpowiednią moc. Jak do tej pory doszli do tysiąca stu trzydziestu koni w zwykłych silnikach i do tysiąca dwustu pięćdziesięciu koni w turbinach. I nie są w stanie tego przeskoczyć. I o ile na przykład czołgi w Leopardach, czołgi w Abramsach w rzeczywistości mogłyby mieć nie tysiąc pięćset koni jak mają, ale bez problemów mogły osiągać by dwa tysiące koni, dwa tysiące dwieście, to one są ograniczone, żeby konstrukcja wytrzymała i żeby ta wytrzymałość była zdecydowanie wyższa. No z resztą tysiąc pięćset koni wystarcza, tak żebyście wiedzieli, że jedni ograniczają moc, inni mają problemy, żeby tą moc osiągnąć, nawet te tysiąc pięćset koni. W rezultacie mamy projekt czołgu nowej generacji, tak by to ktoś nazwał. Nie wiemy, jak byłyby rozwiązane systemy obserwacyjne, nie wiemy, jak by wyglądało to, jak załoga miałaby zapewnianą tą świadomość sytuacyjną. To był zbyt wczesny projekt. Ale tu już widać te założenia, które zna cały świat, czołgów czwartej generacji. Czyli priorytet załoga w kadłubie, niższa masa, wysoka mobilność, najważniejsza jest świadomość sytuacyjna i przetrwanie załogi. Bezpieczeństwo załogi jest najważniejsze.
No a ciężko osiągnąć niską masę i zabezpieczyć tą załogę bez zastosowania wieży załog- bezzałogowej. Wieża bezzałogowa to zawsze te kilka ton mniej. No i trzyosobowa załoga, czyli mniej pancerza, czwarta osoba musi mieć miejsce, to też mniejsza masa. No stąd te konstrukcje takie jak K dwa, Leclerc mogą ważyć mniej, mając trzyosobową załogę, automat ładujący niż inne konstrukcje czteroosobowe. Chociaż cztery osoby to oczywiście teraz coś, co może wrócić, ponieważ ta czwarta osoba może na przykład obsługiwać bezzałogowce. I te obserwacyjne, i te uderzeniowe, i te, które służą do obrony czołgu. No dużo wycieczek dzisiaj w tym materiale, jak zawsze. Więc ten projekt, który był projektem omskim, no w końcu ta, można powiedzieć, ten zakład padł i został przejęty przez konkurencję, która miała swojego T dziewięćdziesiąt pięć. No i w końcu ktoś stwierdził, że nie, że te projekty, dotychczasowe projekty oparte na rozwiązaniach takich jak na przykład Kadłub T osiemdziesiąt, no nie są wystarczająco nowoczesne i stwierdzono, że trzeba opracować tą nową platformę, czyli armatę. Ponieważ ta armata, ten przydomek, to nazwa całej rodziny. To miał być czołg, B W P, ciężki B W P oraz wóz zabezpieczenia technicznego na tym samym podwoziu, na tej samej konstrukcji. I czołg to był T czternaście. Więc tutaj pamiętajcie o tym. I ktoś stwierdził, że trzeba stworzyć coś zupełnie nowego, coś zupełnie świeżego, jednak wykorzystując te rozwiązania, które już zostały stworzone. W jak dużym zakresie tego nie wiemy, ponieważ T czternaście była przedstawiana jako ten czołg, pierwszy czołg nowej generacji. On powstał w ilości kilkudziesięciu sztuk. Nie wiemy, czy jego produkcja trwa, czy te problemy, z jakimi się mierzą jego producenci, czyli brak możliwości opracowania właśnie wspomnianego silnika, czyli silnika, który ma tysiąc pięćset koni i ma y, odpowiednią trwałość do tego, czy są w stanie opracować odpowiednie przyrządy obserwacyjne. Załoga zamknięta w kadłubie ma problemy, żeby ta świadomość sytuacyjna była taka jak trzeba. I czołg może być najlepszy na świecie, jeśli chodzi o pancerz, siłę ognia, mobilność, ale kiedy załoga no, nie jest w stanie wykryć przeciwnika, nie jest w stanie go zidentyfikować i to druga strona rozpocznie prowadzenie ognia i nie zostanie zauważona, no to ten czołg nie ma niestety nic do powiedzenia. Nie wiemy, jak miało to wyglądać w tym obiekcie, o którym dzisiaj mówimy. Najprawdopodobniej na papierze bardzo, bardzo fajnie. Tylko żeby zaprojektować czołg, trzeba mieć dużo pieniędzy, a tutaj tego zabrakło. No i w końcu stwierdzono, że zamykamy, wykorzystujemy co się, co się da, opracowujemy tę czternastkę. Tylko jak widać, te problemy nadal istnieją. Ciekawi mnie bardzo, tu już zakończmy temat tego obiektu. Tak jak mówię, są inne materiały, które bardziej technicznie omawiają ten projekt. Tutaj bardzo mnie ciekawi, jak wygląda ten pancerz w T czternaście. Ponieważ pojawiły się pewne szkice, które sugerują, że nie jest on zbyt rewelacyjny. Że bezzałogowa wieża, zamknięcie załogi w kadłubie, no, powinno doprowadzić do tego, że można dużo przeznaczyć na opancerzenie tej kapsuły, w której jest załoga, ale że no nie wyszło. Trochę to dla mnie dziwne, że czołg, który waży kilka ton więcej, ma bezzałogową wieżę, ma tak słabo osłoniętą załogę. No, nie mówiąc o tym, że w dzisiejszych czasach czołg bez aktywnego systemu obrony jest no, czołgiem, którego nie możemy nazwać czołgiem czwartej generacji. Okej, kończmy już to. Naprawdę, poszukajcie, są materiały ludzi mądrzejszych, ludzi, którzy się tym zajmują w miejscu, w którym jesteśmy od lat, które omawiają tą konstrukcję. Pamiętajcie, że to prototyp. Pamiętajcie, że no to takie chcemy, żeby, a nie działający sprzęt. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję wszystkim wspierającym. Patronite, postawienie symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, funkcja wspieraj. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję wszystkim oglądającym, polecającym, komentującym, oceniającym. Zapraszam na moją kartę społeczności, na mojego Xa. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.